Co trzeba mieć w głowie, by zgodzić się na rolę spowiednika dzieci? Dorosły facet zasiada w ciężkiej szafie i czeka, aż dziewięciolatki przyjdą się przed nim upokarzać. Na kolanach. Jak można się postawić w takiej sytuacji, że dziecko przed tobą klęka? Kto przebywał z dziewięciolatkami, ten wie, jakie to wspaniałe istoty, jak pełne życia, żartu, energii, naiwnej przebiegłości, ufności, zainteresowania. Człowiek staje przed nimi w skromnym zachwycie i wdzięczności. Nie przestaje się uśmiechać, dziwić, zadaje pytania i słyszy zaskakujące odpowiedzi. Wie, że ma do czynienia z ludźmi, z osobami, które należy szanować w ich odrębnym świecie marzeń i wyobrażeń, że należy uznać ich godność, dumę i wrażliwość. A przede wszystkim ich odrębność i prawo do intymności. A tymczasem? A tymczasem są faceci, którym się wydaje, że mogą dzieci przesłuchać. Przesłuchać z ich urojonych win, wymagać wyznawania intymnych myśli i napominać. Nie wiem, nie potrafię zrozumieć, jak można przyznać sobie takie prawo i nie umrzeć ze wstydu samym sobą. Trudno mi pojąć, że dorosły może zaingerować w życie dzieci w tak obcesowy sposób, wejść w ten świat i dokonać przesłuchania, że można kazać im przed sobą klęczeć i się upokarzać, że słucha, jak się jąkają, wyznają, wstydzą i jeszcze łaskawie im wybacza? Jak można znieść samego siebie i spojrzeć sobie potem w oczy, to ja po prostu nie wiem. W książce trzysta sześćdziesiąt pięć lekcji religii dla całej rodziny, która chce się wyzwolić, stawiam takie pytania w bardzo wymowny sposób. Ratujmy dzieci przed tym obłąkańczym procederem. Spowiedź dzieci powinna być zakazana. Ja się nazywam Rafał Betlejewski. Jestem autorem książki trzysta sześćdziesiąt pięć lekcji religii dla całej rodziny, która chce się wyzwolić. Możesz ją kupić już teraz przez stronę internetową. Zapraszam także do wzięcia udziału w spotkaniach autorskich, które planuję w całej Polsce. Sprawdź terminarz na stronie i zobacz, kiedy będę w Twoim mieście. A może chcesz pomóc mi zorganizować takie spotkanie w Twojej bibliotece, w Twoim domu kultury, w Twojej księgarni? Odezwij się. Kontakt małpa trzysta sześćdziesiąt pięć lekcji religii kropka p l.